Bardzo dziękuję za zaproszenie i nie, ukrywam, nie ukrywam, że cenię sobie to, że mogę z Państwem być w końcu w tak bliskiej mi gminie, jaką jest gmina Jeleśnia. Ja wykorzystam oczywiście tą sytuację do tego, żeby podziękować wszystkim mieszkańcom tej gminy za głos oddany na Prawo i Sprawiedliwość i w powiecie, gdzie nasza koleżanka odniosła sukces i jest już w tej chwili radną powiatową, jak i głos są oddane na moją skromną osobę. No, na pewno to zobowiązuje. Oczywiście <laughs> zdaję sobie sprawę, że jak pani Ania wygra, to straci dobrą radną, ale, ale myślę, że dla gminy Jeleśnia jest ważne, żeby był dobry gospodarz. Podkreślam, ta gmina jest mi bliska, bo jeszcze w okresie, kiedy byłem posłem, zabiegałem mocno o to, żeby uporządkować kwestię katu. To były wiodące ośrodki narciarskie w Polsce, natomiast przez zaniedbania inwestycyjne stały się w zasadzie skansenami narciarstwa i ten proces, który już potem nastąpił, jak już nie byłem w Sejmie, ale nie ukrywam, że on się zaczął jeszcze za naszych czasów, no doprowadził do tego, że te zmiany są. I wierzę gorąco w to, że gmina Jeleśnia będzie no, taką perełką Żywiecczyzny, tak jak jest, nie wiem, Zakopane dla Małopolski. I, i wierzę też w to, że pani Ania jako, jako, jako wójt na pewno się do tego przyczyni.
Dziękuję również za zaproszenie. Oczywiście nie ma co ukrywać celu naszego przyjazdu. Wspieramy naszą kandydatkę w staraniach w walce o fotel wójta. Pani Ania startowała z naszej listy do powiatu, uzyskała bardzo dobry wynik. Mamy dzięki temu radnego powiatowego. I tak z jednej strony chcielibyśmy mieć, mieć i dobrą radną, i dobrego wójta w Jeleśni. Nie da się tego pogodzić. No więc życzymy powodzenia pani Aniu. No cóż mogę dodać, no też czeka nas wybór nowego zarządu. Jeżeli pani Ania uzyska poparcie i zostałaby wójtem gminy, a PiS, ma, myślę, przy takim, takiej reprezentacji, jaką mamy w tej chwili w powiecie, dwunastu radnych, na pewno będziemy pani Ani pomagać i współpracować. Jeżeli będzie wójtem, czego jej jak najbardziej życzę, myślę, że będziemy na pewno współpracować w tych tematach, które się wiążą z gminą Jeleśnia i z, no, z naszymi tematami powiatowymi.
Moja osoba, tak jak na początku powiedziałem, wyraziła zgodę i zaufała pani Ani, udzieliła oficjalnego poparcia dlatego, ponieważ w Jeleśni są konieczne zmiany. Ja tutaj, tak jak również pan Franciszek, ja cztery lata temu również udzieliłem poparcia panu Marianowi Czarnocie w drugiej turze w wyborach na wójta gminy, wójta gminy Jeleśnia.
I również się, szanowna Pani, zawiodło. Żadne działania w kierunku młodzieży, żadne działania w kierunku znaczącego pozyskiwania środków, czy to z Unii Europejskiej, czy środków międzynarodowych, czy transgranicznych. Bo szanowni Państwo, ja tutaj tylko przytoczę ostatnie materiały, jeżeli chodzi o środki transgraniczne Euroregionu Beskidy, gdzie gmina Jeleśnia jest na ostatnim miejscu. Pozyskała tylko dwadzieścia jeden tysięcy w porównaniu do gminy Węgierska Górka, która przez te ostatnie lata pozyskała pięćset trzydzieści pięć tysięcy euro. To są naprawdę bardzo duże środki. A tutaj można jeden przykład podać, ponieważ pan wójt też cztery lata temu szedł takim naczelnym hasłem właśnie pozyskiwania środków i przez cztery lata zatrudnił tylko jedną osobę do pozyskiwania tych środków. Jeszcze w trakcie kadencji zmieniając pół etatu do pozyskiwania środków ta osoba miała, a pół etatu przy Radzie Gminy. Szanowni Państwo, cztery godziny dziennie żadna osoba, żadna, żaden referat nie jest w stanie czy też napisać, czy w ogóle zaproponować jakiekolwiek pozyskanie środków, tak? I dlatego tutaj pełne wsparcie dla pani Ani, bo żeby Państwo też wiedzieli, zanim zgodziliśmy się z panem Franciszkiem udzielić poparcia, były tutaj długie rozmowy z panią Anią i też jej wizji, bo to, że nasze programy w jakiś sposób się pokrywają, to jest jasne, tak? Bo to, to każdy miał dostęp, mógł sobie popatrzeć. Ale pewien punkt widzenia, dialog, porozumienie, współpraca, to było najważniejszą rzeczą naszego porozumienia. Niestety ze strony pana wójta żadnych sygnałów, przynajmniej do mojej osoby, nie wiem jak do pana Franciszka, ale po pierwszej